Cześć, siemanko, z tej strony Lord12, witam was w kolejnym poradniku, jak pobrać grę Dead Space 2 plus tym razem mamy spolszczenie tej gry, gdyż ona jest w języku rosyjskim. I jeszcze dwie sprawy, o których muszę powiedzieć. Pierwsza, przepraszam, że nie było przez tak długi czas. Druga, sorry bosk.pl, że nie nagram tobie, jak pobrać Star Wars 2. Sorry gościu, ale na moim komputerze, nie wiem jak na twoim, były wirusy, więc sobie nie polecam, no chyba że sobie je już kupisz albo znajdziesz inną stronkę, gdzie rzeczywiście dasz radę sobie to pobrać. I jeszcze jedna rzecz, niestety, nagrywam to około 30 raz. Naprawdę 30 raz. Naprawdę jestem już tym zmęczony. Ale wchodząc do poradnika, w opisie filmu będziecie mieli dwa linki. Pierwszy do spolszczenia. Po 15 sekundach wyskoczy, powinno wam wyskoczyć takie okienko, żeby zapisać plik. No jak zawsze bierzemy go na pulpit. Jeżeli wam nie wyskoczy, to klikacie kliknij tutaj. Już wam się pobierze, przechodzimy w drugi plik, czyli samą grę. Jak zawsze oczekujemy chwilę, krótszą, dłuższą. Wyskakuje nam przycisk click here to protect. Klikamy, odczekujemy, aż nam się pobierze. Gdy już nam się pobierze drugi plik, to mamy dwa pliki. Pierwszy z grą, drugi spolszczenia. Pierwszym mamy Dead Space 2 i Autorun, Steup i coś tam jeszcze. Reszta nas nie interesuje, tylko jedno. Steup.exe. Klikamy to dwukrotnie i mamy instalator, tylko że wszystko w nim jest po niemiecku. Ale zakładam, że dacie radę, no przynajmniej domyślać się, gdzie jest przycisk Next. Spamujecie w niego, ile wlezie, czekacie, aż wam się wtedy zainstaluje gra, będziecie mieli taki zielony paseczek, co będzie wam pokazywało. Jak już się wam zainstaluje, instalator powinien zniknąć, a wam na pulpicie powinna się pokazać ikonka Dead Space 2. No teraz mówię, nie klikajcie w to, bo cała gra jest po rusku, nic, a nic nie zrozumiecie. Przynajmniej ja tak na początku miałem. No to teraz tak, wchodzimy w nasze spolszczenia i nas interesuje jeden plik ds2dat0 dat. <laughs> Przenosimy to na pulpit, bo nam będzie wtedy łatwiej. No. Teraz wchodzimy w nasze menu start, wpisujemy regedit, uruchamiamy, tak. I tak, pierwsze co wchodzimy to HK Local Machine, Software, widzicie? Następnie WoW 6432 Noda.
Klikacie w tutaj strzałeczki. Następnie w EA Games, Dead Space i nas teraz z tego będą interesowały dwie rzeczy. Pierwsza to ta, druga to ta. Przy pierwszej zamiast Polish będziemy pisało Russian. Klikacie na to dwukrotnie i zmieniacie sobie na Polish. Tu też będzie pisało RU, czyli Rusyk, Rusek, cokolwiek. Zmieniamy to na PL. Już to zrobimy, mamy połowę sukcesu za sobą. Następnie wchodzimy w nasz komputer, dysk, na którym to tam macie, jak wolicie. Szukamy folderu. Ja akurat mam to w pliki programów 86. Szukamy folderu RG Catalyst. Wchodzimy w to, następnie w to. I tak, mamy, no teraz nas interesują tylko te pliki. Na początku będziecie mieli DS2 dat 5. Ostatni będzie nazywał się piątka. Zmieńcie sobie wszystkie po kolei od piątki do 0. Czyli będzie tak, tu na początku będzie 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gdy już sobie zmienicie w takiej kolejności, jak ja mam, dopiero możecie włożyć ten ostatni plik tutaj. Jeżeli zrobicie to wcześniej, nie będziecie mieli wcale dialogów. No nawet dubbingów nie będziecie mieli. Nic, cisza. Ale jak już to zrobiliśmy, no to mamy praktycznie skończone, prawie. Dobra, no jeżeli to już mam, no to wchodzimy w naszą grę, Dead Space. Od razu mówię, że nie macie dostępu do dialogu. To jest gra. Czekamy chwilę i bum! Dead Space 2, martwa przestrzeń.